Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja już jestem w stajni, za mną śmiga Juleczka. Ma trening skokowy przede mną, bo ona później się śpieszy do pracy. Natomiast ja sobie na lajcie przygotuję pokera i zacznę stępować, a ona w tym czasie skończy swoje przygody skokowe. Proszę bardzo, zobaczcie, jak jedzie. Na krzyżaka. O, nie, trochę nie wyszło.
Tak jest, patrzymy, gdzie jest, ładnie tu siedzimy. Ekstra, nie pójść, tylko nie pójść, nie pójść, nie pójść, nie pójść. Tak jest. <laughs> Mocniej tutaj w łydeczkach trochę. Tak, super poklep.
O kurde, Jula będzie skakała basen. Wow. Wow. Niesamowite.
Na jedną, co nie? Taką normalną.
Tak, śmiało, jedź, jedź.
Tak, super poklep. Dobra, tylko skupienie, co nie? Nie zerwij, tylko fuli do krzyżaka.
Jedź, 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 tak.
Super! Góra czeka, dół zamyka. Super poklep, tu dość. Ho, ho, nie przesadź tutaj tylko z tym gazem. Okej. Do koziołka, do koziołka, do koziołka. Teraz musisz pilnować na okserze, żeby nie zrobiła tego, co ty zrobiłaś teraz. Tak jest. Już masz stacjonatę, do stacjonaty liczysz. No. To nic. Nie wychodź, zamyk. Nie wychodź. Ekstra decyzja, Jula, to była petarda. Delikatny bacik, ale zobacz, ile pomógł. Nie wychodź, nie wychodź. Wyszłaś! To nic, jedź dalej. Masz idealnie na nagraniu pokazane później, co zrobiłaś. <laughs> Do stacjonaty, nie wychodź za szybko, dół zamyka, góra siedzi. Jedź, Jula. Tak. Uspokój, uspokój. Tak jest. Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź. Tak jest. Poklep ją.
Tak jest, dół galopuje, ale góra czeka, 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 czeka. I przeczekała teraz ładnie. No, ty nie zepsuj. Do stacjonaty, do stacjonaty, Jula. Tak. No i pięknie, dość.
Cześć, hello! Pokerku! Siemaneczko, chodź! Pan Pokerek gotowy na skoki w pięknym czapraku. Ostatnio jest to nasz ulubiony. Już idziesz? Ty już się wybierasz? O Jezu, tutaj jeszcze troszkę piasku. Nie uczesałam ci dzisiaj grzywy, sorry, ale trochę się śpieszymy, bo tam już dziewczyny skaczą, żebyś nie skakał w upale. Co zrobiłeś w nohal? Gadaj. <laughs> My zaczynamy się stępować. Jula już po. Pokerek, przechodzimy przez nasz basen. Proszę ładnie. Przechodziłeś ostatnio, nie gadaj bzdur. No tak, to twój basen. Pięknie, super koń. On umie, bo on się nauczył.
Pół się też tak przypadkiem naje ciężko.
<laughs> I w galopie.
Ja tak robiłam, że chciałam zmienić kierunek, ale przypadkiem przed pasem. Mówię, a tak wiesz, niech będzie, niech przejedzie też nie tylko wstępnie.
No tak.
Bo później najadę i będzie łup do góry.
No, my nawet galopem skakaliśmy przez basen.
A no, to ja też zmieniłam nogę.
<laughs> Tak, przypadkiem.
Oj, jeszcze śpi. Na takiej wysokości może tak iść, tylko później będzie. Tak jest. Ekstra dobra noga, poklep. Jest trochę wyżej, ale spokojnie. Tak jest. Postaraj się tak samo ekstra na dobrą nogę. Oj. Twój pomysł trochę głupi, ale fajny koń. <laughs> Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź. Tak jest. Zamek, zamek. Jest ekstra. Fajnie. Kręcie, galopuj. Okej, na razie dłuższą trasę sobie. No. Matka nie jedzie. O Jezu.
Tak.
Dobra, kontroluj sobie wzrokiem. Żeś nie przejechała środka. Tak jest. I nie puść. Super.
Jest trochę wyżej, więc uważaj, ale nie powinien zwrócić jakoś mocno uwagi. <laughs> Co to było? A co to było?
To było tak. Nie widzę odległości. Zamykam. Trochę zostałam, ale rękę dałam.
Nie wychodzi, zamyka. Zamyka, tak. Nie puść go teraz tylko. Dobra? Nie puść, nie rozciągaj, nie rozciągaj na siebie, na siebie, na siebie. Równo, równo, równo. Dobra, poklep. Okej, poklep. Złap sobie tempo i nie puszczaj tylko. Czekasz, zamykasz, zamykasz, zamykasz. Tak jest. Ekstra poklep. Na spokojnie liczysz sobie do pierwszej, tak? Siedzi, zamyka, zamyka, zamyka. Jest ekstra, cofaj. Ekstra poklep tu do. Tak jest. Do tego czegoś, co jest pierwsze, liczysz. Tak jest. I zamykasz. Ekstra poklep. Stacjonatki ładnie proszę. Reszta tylko cofasz ramiona i zamykasz w łydkach. Do stacjonatki jest ekstra. Świetnie. Fajny I tak jak poprzednim razem jechałaś, nic nie kombinuj. Jedź. Super. Na spokojnie do pierwszej wracasz po niej. Trochę blisko. Dobrze. Nie dorób tylko do tego basenu. Odchyl się, zamknij, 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 zamknij. Tak. Nie atakuj, nie atakuj, równo. Blisko będzie? Tak. Nie, nie, odchyl się, odchyl się, odchyl się, odchyl się. Super, poklep go. Pojedziemy. Jest ekstra.
Brawo.
Nogę tylko zmień.
Do stacjonaty, nie podjeżdżaj tak blisko, nie podjeżdżaj tak blisko. Ta. Dość!
A kto dzisiaj się tak spisał i ładnie skakał? Pokuś chyba zasłużył na piękne ciasteczko. Ostrość, proszę. Z kwiatkami. Proszę. Ale pięknie skakałeś, no tak. Korek zajada sobie marcheweczki. Za taki dobry trening należy mu się. Cały wór mu zakupiłam, także będzie miał chłop co jeść. Korek dziś naprawdę mnóstwo marcheweczek dostanie, full wypas. Idziemy już na pastwisko, wypuszczę go i mu dam te marcheweczki, żeby sobie jeszcze pojadł na pastwisku. 20 kilo marchwi. Jesteś zadowolony z tego? No ja wiem. <laughs> Proszę bardzo, marcheweczki na świeżym powietrzu jeszcze. Ale dzisiaj cieplutko. Glineczkę też Pokusiowi zrobiłam po skokach. I sobie baluję. Jedz, jedz, jedz! Nikt ci nie zabierze marchewki. Jedz sobie, dobranoc. <laughs> Właściwie miłego dnia. Elwisek, a ty masz w żłobie. Wrzuciłam ci. Chodź. Tu masz w żłobie. Chodź. No dobra, dam ci z ręki może. Proszę, leniwcu. Też masz marchewki. Od cioci Misi. Niech ci będzie. Poker i tak ma dużo ich. Proszę, zjadaj. O, poker chyba się przeżarł marchewkami, bo już ich nie chce jeść. Uff. Idę jeszcze posprzątać basen, przez który dzisiaj skakałyśmy. Powiem wam, że w życiu bym nie uwierzyła, tak z 3-4 lata temu, żeby będziemy takie rzeczy skakać, bo ja wszystkiego pod przeszkodami się boję. Czy to jest jakaś podmurówka, czy właśnie to są baseny. Ja mam stres, panikę i w ogóle, a poker dzisiaj mi dał takie poczucie bezpieczeństwa, że jestem mega, mega dumna. O matko, przeniosłam marchewy do auta, żeby zabrać je do domu, żeby leżały w garażu zimnym. I się zmachałam. Także cóż, chyba to koniec tego vloga. Jestem dzisiaj z pokerka mega, mega zadowolona. Naprawdę dobrze skakał i się prowadził. Mimo lekkiego mojego bóla brzucha. W sumie może nie lekkiego, no trochę mnie boli, nie wiem co mi jest. Od tak niedzieli mnie łapie, czyli 4 dni prawie już się tak męczę z tym brzuchem. Nie wiem o co chodzi. Jutro mam wizytę u lekarza, ale pokerek dzisiaj naprawdę się spisał, fajnie było. No z tego basenu to jestem w ogóle mega dumna, bo naprawdę jeszcze 4 lata temu bym nie pomyślała, że będę tak z nim skakać, bo nasze skoki wyglądały naprawdę różnie. Zresztą wiecie, nie mieliśmy na początku swojego dobrego momentu, ale wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze. Także jestem mega dumna i z siebie, i z konia. O, kawał ciężkiej pracy zrobiliśmy i mam nadzieję, że jeszcze zrobimy. Także dajcie znać, jak wam się podobało, a my się już widzimy w kolejnych filmach. Buziaki, cześć i pa!